Partia KORWiN. Niektórzy pańscy koledzy.
Panie pośle, panie pośle, bilans ostatnich kilku miesięcy rządów to eksplozja państwa opiekuńczego, państwa fiskalnego i zamach na naszą prywatność. Przy czym poparcie dla partii rządzącej utrzymuje się na poziomie trzydziestu, nawet czterdziestu plus procent. Stąd pytanie, czy jest pan zwolennikiem zmian konstytucyjnych, czy projektu nowej konstytucji ograniczającej rząd w ograniczaniu nas, naszej działalności i naszych praw własności? Jeżeli tak, a przypuszczam, że tak, to jak pan jako prawnik wyobraża sobie takie zmiany i czy jest pan zwolennikiem utrzymania praw własności, praw wyborczych Polaków tylko i wyłącznie tych osób, które są płatnikami netto podatków w Polsce?
E, oczywiście, że zwłaszcza wydarzenia ostatnich dni pokazują, że ten statut okrągłego stołu, jako, jakim jest konstytucja z drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, no nie może, nie może dalej funkcjonować. To jest, to jest konstytucja, która po pierwsze została tak napisana, że totalnie rozmywa odpowiedzialność różnych organów państwa, różnych polityków, różnych władz i w związku z tym często nie wiadomo, kto tak naprawdę za co kto odpowiada. A po drugie, niestety rozmywa zasady ochrony praw, zupełnie takich fundamentalnych praw i wolności obywatelskich, jak własność, jak prywatność. Nie mamy niestety w konstytucji, już pomijam fakt, że, że nie mamy trójpodziału władzy konsekwentnego, ale nie mamy na przykład w konstytucji też takich ostrych, stanowczych zapisów dotyczących chociażby ochrony własności. Gdybyśmy mieli, to nigdy by nie doszło do zaboru tych stu pięćdziesięciu miliardów złotych w O F E, bo byłoby coś w rodzaju domniemania, że jeżeli nie wiadomo, czyje to są środki, to się domniemuje, że to są środki prywatne, bo tak to powinno działać. Nie mamy też ochrony, stanowczej ochrony prywatności, bo gdyby tak było, to my nie bylibyśmy krajem, w którym są dwa miliony podsłuchów, próśb o bilingi, o lokacje i tak dalej, i tak dalej, bo to byłoby zupełnie oczywiste, że takich rzeczy nie wolno robić bez zgody sądu i w bardzo poważnych przypadkach. I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście my stanowczo potrzebujemy nowej konstytucji, e, która te sprawy porządkuje w sposób jednoznaczny, która rzeczywiście gwarantuje prawa i wolności e, obywatelskie naprawdę, a nie tylko w sposób ilu-, ilu-, iluzoryczny i zastępczy, która daje trójpodział władz, która daje na przykład władzę sądowniczą, która między innymi e, ma tę fundamentalną funkcję, że chroni obywateli przed rządem i przed urzędnikami. To jest jedna z najważniejszych władz, cech, zadań sądów, a tak się niestety nie dzieje często. I tak dalej, i tak dalej. Co do tych koncepcji podatkowych, no tak, jest, jest, jest taka teoria, zgodnie z którą rzeczywiście prawa obywatelskie powinni mieć tylko ci, którzy płacą podatki. Ona ma dużo, dużo sensu, tylko nie wiem, czy by dało się przeprowadzić w tym momencie z powodów no, czysto demokratycznych.
Panie pośle, ponownie internet.